Siemaneczko, ze strony Andzio. W dzisiejszym odcinku dla odmiany unboxing nie manga, a figurek. Mamy tutaj jakże cudownego popa z Yu-Gi-Oh! Maximiliana Pegasusa oraz <laughs> podrobionego Nendoroida za pięć dych z AliExpress Megumin z Konosuby. Na pewno będzie to bardzo interesujący film. No, zacznijmy od popa. Jest, no, Maximilian Pegasus, w sumie taki główny antagonista pierwszego arku pierwszej serii Yu-Gi-Oh! Stare to w sumie już jest, który tutaj jest roczk. Yu-Gi-Oh! tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty. Tylko się nie chcę sfokusować. Mm. No, numer siedemset szesnaście. Popy bardzo fajne. Złammy główną zasadę zbieraczy popów i go otwórzmy. Chociaż jedną ręką to niezbyt, chociaż można... O. Psiup, psiup, psiup. No, chyba może głową ruszać na prawo i lewo. Może. Tu ma taki fajny włosek, ma to swoje cudowne antyczne oko, zanim jeszcze zabrał mu je mroczny Bakura. Ma tutaj swoją talię kart, ten swój ubiorek, tak fajnie ręką. Pokazuje, że to jest wszystko jego. Fioletowe włoski. Nie wiem, chociaż samej postaci zbytnio nie lubię, to po prostu tak mi się spodobało to, jak została wykonana w formie popa, że po prostu... Niech to po prostu musiałem ją <laughs> wziąć, no. Akurat było dosyć tanie, chyba za pięćdziesiąt złotych na Allegro, więc postanowiłem sobie wziąć. W tej serii z Yu-Gi-Oh! Jeszcze mieliśmy Yugiego, Joeya, Czerwonookiego Czarnego Smoka i Exodię w takiej powiększonej wersji. Exodia the Forbidden One. Generalnie popy to jest naprawdę fajna sprawa. Takie figurki z takim głowami takimi większymi od ciała, takim prosto, prosto zrobioną twarzą, bardziej są detale skupione na ubiorze. Ale takie bardzo fajnie zrobione. No, pop Maksymiliana Pegasusa. Polecam. Zaczniemy od tego Nendoroida, którego droga niestety jest bardzo, była raczej przykra, smutna, tragiczna. Jego stan też nie jest najlepszy, zresztą tak to już jak się zamawia z AliExpress. No zobaczymy, jak to się będzie funkcjonowało. Zrobię pauzę. Jak to wygląda chwilę później. To całe oblepione jakąś tandetną taśmą, więc będzie trzeba zrobić przerwę.
Po zdjęciu tego plastiku, nie, całkiem dobrze to wygląda. Plastik jest taki, nie takiej najgorszej jakości. Może nie będzie aż tak tragicznie. Wyjmijmy główną tutaj część. Też oczywiście musi być w folii. No, wygląda ok. Rączki da się ruszać. Główką też. Nie odpada. Nie, naprawdę. Jest pozytywne zaskoczenie. Po jako takim złożeniu stoi. Jakoś takoś się nawet trzyma. Ale sam system zakładania kapelusza, który po prostu jest sobie nałożony. System zakładania tej pelerynki, która też się ledwo trzyma. To, żeby po prostu włożyć jej coś do ręki albo rękę, to jakaś porażka. Głowa się trzyma, ale jak się ją wkłada, cały czas nie chce nic z nią zrobić. No właśnie, ja mówiłem. Sam ten bolec nawet się nie wbija w tylko w tą pelerynę, która cała lata. Nawet próbowałem jakąś twarz wymienić, ale strasznie ciężko to szło i się bałem, że to się po prostu połamie. Nie wiem, ta piękna jakże Megumin kosztowała sześćdziesiąt jeden złotych. Największy plus jest taki, że przyszła w tydzień, więc no nie było dużo czekania. Więc no nie wiem, jeżeli ktoś naprawdę chce takiego Nendoroida, a nie stać go w żadnym sposobem na normalnego, to już może niby coś takiego zarezerwować, ale ja osobiście odradzam. Z tej strony był Andzio. Cześć.
Jeszcze jak stawiałem tutaj pięknie Pegasusa i Megumin, to chociaż układanie jej tak stojąco było tak trudne, że naprawdę nikomu nie polecam i tak się męczyć, to jeszcze jej kapelusz spadł, potrącając biednego Raditza. Nawet Goku nie musiał walczyć, padł od razu. No taki dzisiaj trochę inny unboxing, ale według mnie całkiem fajnie wyszło. Z tej strony był Andzio, cześć!